Jestem na USG.
A ukończył pan kurs LGBT? Bez tego nie możemy pana przyjąć.
Drodzy Państwo, myślałem, że w polityce nic mnie już nie zaskoczy, bo trochę w tej polityce jestem pomimo dość młodego wieku jak na bycie posłem, ale dzisiaj znajoma na Facebooku podesłała mi link do szpitala w Choszcznie. Tutaj patrzcie na ten wpis. No niby nic dziwnego, aż się wczytamy. Zobaczcie, tutaj mamy informację o tym, że jest modernizacja obecnie nieużywanego budynku. Wszystko super. Projekt zakłada także doposażenie poradni laryngologicznej, urologicznej, ginekologiczno-położniczej, tutaj zakup określonych profesjonalnych sprzętów. Wszystko super. I nagle, nie wiadomo skąd, w ramach projektu planujemy również przeprowadzić szkolenie personelu medycznego oraz pracowników niemedycznych w zakresie zagadnień dotyczących osób LGBT. Szkolenie ma na celu zwiększenie kompetencji pracowników w zakresie rozumienia problemów i potrzeb tej grupy społecznej, a także promowanie postaw szacunku, empatii i profesjonalizmu w relacjach z pacjentami LGBT+. Drodzy Państwo, co leczenie ludzi za publiczne pieniądze ma wspólnego z LGBT+. Mamy tutaj fundusze europejskie dla Pomorza Zachodniego, dofinansowane przez Unię Europejską. Pomorze Zachodnie, tutaj w Szczecinie to jest lewactwo, Platforma Obywatelska. Skrajne lewactwo, które w ciągu ostatnich lat 300 tysięcy złotych rzuciło na samą Lambdę. To jest taka skrajnie tęczowa, skrajnie neomarksistowska organizacja. No i stwierdziłem, że wyślę zapytania. Wysłałem już w tej chwili zapytanie do samego szpitala. Czekam na odpowiedź. Mam nadzieję, że jak najszybciej ona przyjdzie. Wysłałem też interpelację poselską. No, żądam między innymi, teraz będę czytać, na czym dokładnie ma polegać planowane szkolenie, kto będzie odpowiedzialny za przeprowadzenie tego szkolenia, czy przeprowadzenie tego szkolenia jest warunkiem otrzymania środków unijnych. No bo wiecie, no, leczenie ludzi no to jest kwestia zadania państwa. My na to wszyscy płacimy, często całe życie płacimy składki, płacimy podatki i to państwo powinno zapewniać nam leczenie. I mamy przykład szpitala w Zdrojach w Szczecinie, gdzie zepsuł się ponad rok temu tomograf, który kosztuje 3,5 miliona złotych i rodzice dzieci, które nie były tym leczone przez rok, w akcie desperacji założyli zrzutkę na Pomagam. Urząd Marszałkowski w ciągu kilku lat wydaje 3 miliony złotych na TVN, 2 miliony na Polsat, kilkaset tysięcy na Gazetę Wyborczą, setki miliony na jakieś ogłoszenia w różnych mediach, a 3,5 miliona złotych na tomograf, czyli na leczenie najmłodszych między innymi, rodzice tych dzieci muszą zbierać sami na zrzutce.
No i teraz widzimy kolejną dziwną sytuację, gdzie USG ma trafić do szpitala, ale ten szpital, no pytanie, czy musi przygotować kurs LGBT dla pracowników. No kolejne pytania, czy pracownicy szpitala będą zobowiązani do udziału w szkoleniu, no bo no, gdzie dalej to ma nas zaprowadzić? Jeśli ktoś stwierdzi, że w Tusku ma takie szkolenie, nie przyjdzie na takie szkolenie, bo nie po to jest lekarzem czy pielęgniarką, żeby łazić na jakieś szkolenie indoktrynizacyjne. To nie są czasy marksizmu, leninizmu, że żeby gdzieś pracować w jakiejś instytucji publicznej, to trzeba taki kurs ukończyć, żeby jakieś wyższe stanowisko móc piastować, żeby, nie wiem, no żeby być lekarzem, ktoś musi przyjść na kurs LGBT+. No wiecie, Roman Giertych, taka bardzo nieprzyjemna postać obecnie. Wiele lat temu, no chyba udawał w takim razie narodowca, bo mówił, że jak wejdziemy do Unii Europejskiej, to będą nam narzucać te wszystkie tematy ideologiczne. No i patrzcie, wtedy Roman Giertych miał rację. Wtedy narodowcy mieli rację, bo dzisiaj, no trochę w tej Unii już jesteśmy, nie tak długo znowu. I mamy narzucanie skrajne. No wszystko to, przed czym przestrzegali ludzie, którzy byli przeciwko wejściu do Unii Europejskiej, to dzisiaj przecież jest już. Jest to normalnie wprowadzane w Polsce. Kwestia małżeństw homoseksualnych. Dosłownie 2 dni temu Trybunał Unii Europejskiej, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, TSUE, stwierdził, że Polska ma uznawać tak zwane małżeństwa homoseksualne zawarte w innych państwach. Pomimo tego, że u nas ten rekwizyt służy mi tutaj już w wielu filmach, w naszej konstytucji jest wprost zapisane, że małżeństwo to związek kobiety, mężczyzny i tyle, kropka. Nie ma żadnych dwóch facetów, nie wiem, dwóch kobiet, mężczyzny z pięciorgiem mężczyzn. Kobieta, mężczyzna, no i tyle. Że ktoś sobie żyje gdzieś razem dwóch facetów czy w większych grupach, proszę bardzo, no macie wolność. Macie takie same prawa, jak mają osoby hetero, bo też możecie zawrzeć związek małżeński z płcią przeciwną. I drodzy Państwo, no, Unia Europejska nam próbuje narzucić coś, co jest sprzeczne z naszą konstytucją. A jednocześnie tacy ludzie jak Donald Tusk, ta plugawa, obrzydliwa banda, mówią nam, że prawo unijne stoi nad polską konstytucją. To nie jest prawda. Polska konstytucja jest najważniejszym aktem prawnym i prawo, które obowiązuje w Polsce, musi być zgodne z konstytucją, a nie z decyzją jednego urzędnika unijnego, na którego wybór Polacy nie mają żadnego wpływu.
Bo w demokracji to ludzie mają decydować, a nie jeden urzędas z Unii Europejskiej. I w sytuacji, gdy jeśli odpowiedzą mi z tego szpitala czy z Ministerstwa Zdrowia na interpelację, że oni byli zmuszeni do tego, żeby przeprowadzić takie szkolenie, bo inaczej nie dostaną sprzętu potrzebnego do diagnozowania ludzi, do leczenia ludzi, no to co to w ogóle miałoby być? To byłby potężny skandal moim zdaniem. I to byłby kolejny argument dla wszystkich ludzi, którzy są przeciwko dzisiejszej Unii Europejskiej. Bo my nie wchodziliśmy do Unii, przynajmniej tak nam mówiono, która miała być jednym państwem, jednym molochem, jedną taką ideologiczną papką. My na prawicy w większości, sądzę, nie mamy kompletnie nic złego do powiedzenia o osobach homoseksualnych, które sobie po prostu żyją, funkcjonują w społeczeństwie, budują nasze społeczeństwo. Ale tego typu działania Unii Europejskiej, gdzie mamy miliony rzucane na jakieś ideologiczne organizacje, gdzie często to nie są osoby LGBT, tylko są to osoby, które zarabiają pieniądze na LGBT, budują polityczne poparcie na tych ideologiach wokół seksualności, a nie rzeczywiście tym ludziom pomagają. Często tym ludziom moim zdaniem szkodzą. Tego typu akcje wkurzają społeczeństwo. Po co coś takiego jest? To jest kompletny nonsens. Te osoby LGBT nie są w Polsce w żaden sposób, nie wiem, atakowane, dyskryminowane. Są pojedyncze przypadki, tak jak wszędzie się zdarzają. Takie pojedyncze przypadki rzeczywiście trzeba piętnować, można nawet ścigać, jeśli dochodzi do jakiegoś rażącego ataku, na przykład fizycznego na człowieka ze względu na jego orientację seksualną. I takie coś trzeba potępiać i my też to potępiamy. Ale w sytuacji, gdzie to jest narzucane, gdzie publiczne pieniądze są wydawane po prostu dla lewackich organizacji, które często przy okazji atakują Kościół, atakują tradycyjne wartości, moim zdaniem to jest coś po prostu chorego. I jedno tam z ostatnich pytań, czy szpital przewiduje publikację pełnej dokumentacji dotyczącej tego szkolenia? No ja bym chciał wiedzieć, co jest na tym szkoleniu. Jeśli ma być szkolenie za pieniądze publiczne, to ja jako poseł, ale też jako obywatel mam prawo do interwencji, mam prawo do uzyskania informacji publicznej. Ja te zapytania wysyłam nie tylko w ramach interwencji poselskiej, ale też w ramach wniosku o dostęp do informacji publicznej, co pamiętajcie, że wy też możecie zrobić. Możecie też do instytucji publicznych wnioskować o dostęp do informacji publicznej i tego typu informacje. Jeśli coś takiego widzicie, takiego chorego, dziwnego, Wysyłajcie to do mnie. Czy to na maila, czy najlepiej na maila, bo informacje o tego typu sprawach ja dostaję od Was. Tak samo jak ostatnio dostałem informację o tym, że strażacy są zmuszani do zdjęć z PSL-owcami, wręcz do tego stopnia, że czują, że nie dostaną sprzętu, jeśli tego nie zrobią. Tak, informacje o tym dziwnym szkoleniu LGBT połączonym z przekazaniem środków na sprzęt do ratowania życia też dostałem od znajomej, więc po to też jestem, po to nagrywam, po to, drodzy Państwo, działam jako poseł, żeby z Wami razem współpracować. Zachęcam też do subskrybowania moich kanałów, do obserwowania. Serdecznie Państwa pozdrawiam.